Yeah, you know it's hard to say. Yeah, you know we're not okay. I can see it in your face. We became a lonely place. Goodbye, so long, my dear love. Love is forgotten, so I'm moving on. Goodbye, so long, my dear friend.
Bum, moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu i mega fajne uczucie, kiedy wstajesz rano i śniadanie masz już zrobione. Dla mnie to jest taka idealna temperatura owsianki, bo nie jest właśnie zimna, bo nie była w lodówce.
Watch how I move, 'cause I know the brink's coming.
Jakiś czas temu przypomniało mi się o owsiance z kurkumą z Daily Diety 3.0 i teraz przez miesiąc cały czas ją katuję, jest tak smaczna. Ta marchewka robi tutaj robotę, no musicie spróbować.
The brink's coming.
Owsianka zjedzona. Teraz czas na kawusię, bo mam coś takiego, że nie potrafię jednocześnie jeść i pić kawę, także zawsze zjem śniadanie i później mam czas na kawkę.
Teraz na pewno mnie widać, jak nagrywasz. Nie ma warto.
Faktycznie. Ogólnie tak mi zasmakowała kawa z napojami roślinnymi, że już po prostu nie potrafię wypić kawy ze zwykłym mlekiem. A podczas kawki zawsze sobie zaglądam do mojego kalendarza, planera i ogarniam, co dzisiaj mam do zrobienia i takie rzeczy. Bez tego byłoby ciężko. Tutaj zawsze zapisuję sobie wszystkie pomysły na filmy, wszystkie rzeczy, co mam do zrobienia. A planer ogólnie jest ze Stradivariusa i już chyba czwarty rok z rzędu kupuję tam planery, bo według mnie są najlepsze. Powiem Wam, że dzisiaj potrzebuję naprawdę bardzo dużo kawy, ponieważ miałam jakąś ciężką noc, stresowałam się trochę. Dzisiaj mam tatuaż. Właściwie umówiłam się na dwa tatuaże. Jeden tatuaż wiem na 100%, jaki chcę zrobić, ale z tym drugim mam trochę komplikacji, ponieważ na tej ręce mam słoneczko i bardzo mi się podoba. I czuję, że ta ręka jest taka trochę pusta i nie mam pomysłu za bardzo, co na niej zrobić. Na początku myślałam, żeby księżyc, ale narysowałam sobie masakiem <laughs> księżyc i jakoś mi się za bardzo to nie podobało. Dobra, dopijam kawkę i spotykamy się na treningu.
With hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies.
Love is what they talk about, what they talk about. Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything.
Ja już po treningu teraz czas wziąć szybki prysznic, ogarnąć twarz, ciało, odświeżyć się, zjeść i ruszamy właśnie na tatuaż.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need some loving, baby.
<laughs> Tak jakoś do mnie dotarło, że te tatuaże są tak piękne i dziękuję, że ze mną w ogóle byłaś, ale Szymon mówi, że na nagraniu taka strasznie spięta była.
No zobaczcie sobie jej minę, ja tak nagrywam, ja mi sobie kminię, czemu ty się nie uśmiechasz?
Ale po prostu ten tatuaż tak mnie bolał, że masakra, cały czas no ja po prostu siedziałam tam i czułam, że już mi tutaj podkapie z bólu, bo okropnie mnie bolał.
No to masz tak spuchniętą skórę tutaj.
Teraz jest okej, ale po prostu przez te pierwsze 10 minut po zrobieniu tatuażu to była też masakra, ale ten to w ogóle nic mnie nie bolał. Ale tak czuję, że po prostu pasuje to do mnie. Ja ogólnie też uważam, że tatuaże, tak stwierdziłam, to jest taka biżuteria, wiecie, której na pewno nie zgubię. No dobra, idę zjeść, bo najlepsze jest to, że nie jadłam jeszcze nic po siłowni oprócz jabłka, bo byłam tak podekscytowana, że miałam zaciśnięty żołądek. O ja cię, ale jestem głodna, a ogólnie ta cytryna w tym łososiu to jest po prostu obowiązkowo. Ojej, pycha. Miałam mega ochotę na taki właśnie posiłek szybki, taki bardziej tłusty, ale no pycha. Ale ta przyprawa, suszone pomidory z oliwkami robi robotę. I jeszcze ta cytryna.
Ja już po deserku i zabieram Was na chwilkę rozciągania ze mną. Ostrzegam tylko, że jestem w tym totalnym drewnem, ale no wiadomo, od czegoś się zaczyna. Pozycja żaby jest mega super dla osób, które mają bolesne miesiączki. Jeżeli tak macie, to róbcie ją codziennie, tak około minuty, 2 minut i naprawdę poczujecie różnicę. Jeżeli to jest dla Was za trudne, to weźcie nogi tak. Łapcie moje ulubione ćwiczenie na rozciąganie dwójek. Bierzecie gumę treningową i właśnie tak rozciągacie dwójki, jak ja na nagraniu. Ogólnie chciałam dać znać, że teraz na mojej stronie jest weekendowa, walentynkowa promocja minus 30% na gumy treningowe, diety, treningi, na miseczki foodies. Heja, heja, czas na kolację, jest godzina 19:30 i nie będę ukrywać, ale raz na jakiś czas zdarzają się takie dni, że po prostu masz dość gotowania, nie masz siły nawet gotować, w lodówce jest prawie pusto, więc trzeba coś zamówić. <laughs> Zamówiliśmy sobie dwie zupy. Moja zupa tak jakby, nie wiem co to, rosół z jakimś sosem sojowym, coś w tym.
Rosół na wołowinie jakby.
<laughs> A, rosół na wołowinie, no. A Szymon zamówił jakąś taką zupę pikantną z krewetkami, w ogóle z owocami morza.
Z ośmiornicami, ze wszystkim.
On lubi takie dziwne smaki. Do tego ja zamówiłam sobie bowla z tuńczykiem, wygląda przepysznie. Tutaj mam jeszcze sos, sobie dodam na górę. Pokażę Wam jeszcze, co Szymon zamówił, pad thaia.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around when I need.
A, zapomniałam Wam jeszcze tutaj pokazać, że moja zupa ma takie pierożki. One są tak dobre w tej zupie.
Let you down. Playing all my melodies.
My już sobie zjedliśmy tą kolację, ja sobie teraz zaparzyłam herbatę, bo ogólnie mam ostatnio, no już wam mówiłam zresztą na YouTubie, że mam fazę na herbatę i chyba tej wam jeszcze nie polecałam, musicie ją koniecznie spróbować. Kupiłam ją w Carrefourze, a właściwie Szymon mi kupił.
No właśnie, ty ją kupiłaś.
<laughs> No, także bardzo się cieszę, bo jest przepyszna, jest taka bardzo słodka, także jak ktoś ma ochotę na słodkie, to naprawdę ta herbata może po części zaspokoić waszą ochotę, czy tam zachciankę. Tak właściwie kończymy tego vloga. Możliwe, że ten vlog jest taki chaotyczny, ale tak naprawdę mój cały dzień dzisiaj był strasznie chaotyczny. Mam nadzieję, że takie filmy luźne też wam się podobają. Koniecznie dajcie znać w komentarzu. I jeszcze taka jedna rzecz, ponieważ zastanawiałam się tak na początku, czy nagrać taki film, pewne takie wątpliwości się w głowie pojawiły, ponieważ dzisiejszy vlog nagrywałam totalnie bez makijażu. Jak wy widzicie, moja cera wciąż nie jest idealna, byłam jeszcze ostatnio u kosmetyczki i zawsze po jej zabiegach po prostu te wszystkie krosty mi wychodzą jeszcze bardziej, także przez kilka dni wyglądam jeszcze gorzej. Czemu mam się czuć gorzej przez to, że moja cera wygląda trochę gorzej? Nie jestem przez to jakoś mniej wartościowym człowiekiem, także muszę wam się tutaj pokazać całkowicie naturalna. Taką zresztą siebie też kocham, a może nawet i najbardziej. Przypominam wam jeszcze o walentynkowej promocji minus 30% na diety, treningi, gumy treningowe i miseczki Foodies. Czekam na wasze łapeczki do góry, komentarze, uwielbiam je czytać, odpisywać i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!